Jeszcze jest ode mnie.
Uuu, imposta. Uuu. Zapraszam do lajkowania, subowania, bijania na Twitch TV /Eybiak. S. Dobra, lecimy sobie. W takim razie, cyk, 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 robimy. Nie popatrzyłem, jaką rolę ma Mandzio. No nie popatrzyłem, czym dokładnie jest Mandzio. Robimy. O, już <laughs> przez
Nie mów, że ktoś sypnął tak szybko.
O nie, No.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo mi się coś zepsuło. Nie, bo mi się coś zepsuło. Ja mam biały nick crewmate, wcześniej miałem na Executionera, mam Executionera, na nikim nie mam egzekucji, mam nick biały. W poprzedniej rundzie mam znowu crewmate'a, teraz mam crewmate'a i mam możliwości robienia rzeczy jak snitch.
Ja też mam
Nie, masz Barry Batona.
Masz
Barry Baton masz.
Barry'ego.
No a jak przycisk nacisnąłeś?
Button Barry, Rock Alone 2, masz przycisk na czole.
No, czy ty naciskasz przycisk taki idąc sobie?
Nie, bo mnie gra troluje od Executionera już, no.
To zrestartują sobie.
Może masz, no, może masz pliki coś źle.
Powiem ci tak, Blaki, możemy ci pomóc zrestartować tę grę.
Nie, bo przecież działało mi wszystko.
<laughs> Nie! Nie róbmy tak, bo to.
Nie no, spoko.
Matrix, a tobie się nic nie zepsuło?
Na pewno?
Nie, u mnie jest gitowa, do specimenka sobie.
Na pewno
Na pewno wszystkie drzwi są otwarte?
Mandzio, ja bardzo Bardzo się mi podoba to, że mamy wspólnego komontaska.
Chyba otwarte były, no.
Nie, ja tam akurat zostałem, wiesz co, bo mi się zaklinowały w poprzedniej rundzie, musiałem je wyciągnąć.
A, okej.
Nie udało mi się jak coś, niestety, za słaby jestem.
Dobra.
Potrzebuję prawdziwego faceta, żeby pomógł.
O.
Już idę.
Na Twitchu o takich trudno.
A Izak?
Okej, oprócz Izaka.
Dobra, robicie to, nie robicie tego, dobra, zrobiliście. Nice. Gratulacje. Grottolacje nawet mogę powiedzieć wam. Grottolacje. No ale że ja biegnę? <laughs> No wytyfy, ale że on kradnie moje ten. O nie! <laughs> Dobra, już się bałem. Że wstanie. O nie! Zabili mi go!
Dobra. Wpadka, znowu się spotykamy. Znowu się spotykamy, wpadka. Tym razem nie ma takiej możliwości. Ty wylatujesz tym razem. Halo, chcesz się
Robisz sobie jaja teraz ze mnie. Robisz sobie teraz ze mnie jaja.
<laughs> Co się dzieje?
Ja już zagłosowałem.
Nie,
Ja już po głosie słyszę, że ja już zagłosowałem.
No. Dobrze, żegnamy się. Papa, wpadka!
No powiedz, powiedz.
No powiedz nam.
Każdy oddał głos, ale powiedz, powiedz, chcemy posłuchać.
No bo Zaha zabił Mandzia na moich oczach, a wcześniej próbował mnie zabić, ale miałam tarczę i nie mógł mnie zabić.
Dobra, to jak było, Zaha?
Cool story, bo nie, ja tyle odpowiedziałem, więcej nie muszę mówić. To jest moja
I tak, i zaprowadził mnie na dropship i tam mnie próbował zabić, nie?
Ale
Bo tam te kluczyki mi utknęły.
No.
A, pilnowałem tych kluczyków, chciałem je wyciągnąć.
Także na Zachę vote, tak?
Tak.
Prawie ci się udało.
O, nawet ktoś zagłosował jeszcze.
Na dwóch pierwszych myślałem, że może dasz radę.
No cóż, no niestety. Mandzio nie przetrwał tego. Ale ja to przetrwam. Dobra. Oj, no cóż. Jemu się nie udało. Mi się uda, ja wierzę. Dobra. Oho, dobrze, że nie zabiłem. Jezu, jak dobrze. Teraz cyk! <laughs> Kocham cię, Time Lordzie. <laughs> Jesteś super. Time Lord, jesteś super. <laughs> Guziczek.
Ważny.
No ważny.
Ważny, ważny.
Okej, dobrze. Kto gdzie jest?
Ja jestem przy wejściu do komsów.
Przy Switchu w labie.
Okej. Ciało leży w labie.
Aha.
Nie zrobił tego fraga na...
Czyje ciało?
Ciało, no Grafa, bo tylko Graf umarł.
W labie?
Mhm.
Ja teraz temperaturkę w labie robiłem, ale nikogo nie widziałem.
Widziałem właśnie, że robisz temperaturkę.
Elektryk.
Widziałem, że Guzik teraz wbiegał i wiem, że eybi też nie zrobił fraga. Bo on razem biegł ze mną od Vitalsów.
Słucham.
Frag jest mega świeży.
Znaczy, powiem tak, ja rozumiem, że uważacie, że to mogło być 50-50.
A skąd ty przyszedłeś pod komsy, Zaha?
Z admina.
Okej. A od kiedy byłeś w adminie?
Ja nawet nie muszę się
Od początku rundy.
To tam cię nie było, bo ja byłem w adminie i sprawdzałem główki i nie było cię w nim.
odzywać, żeby...
Aha.
Także jedyną opcją jest to, żebyś zrobił killa w labie, zwentował się do admina i sobie przeszedł teraz do
No mi wyczyścili.
Nie ma takiej możliwości, Kuki, bo ja ciebie nie widziałem w adminie.
komsów. To jest jedyna możliwość.
Ja nie widziałem ciebie w adminie.
Ale eybi mnie widział w adminie i to wystarczy.
Tak, widziałem Kukiego w adminie, to prawda.
I ciebie tam nie było.
No to...
Czyli
No to unlucky troszkę, to ja mogę w takim razie powiedzieć, że było coś takiego, że była jedna osoba w O2 na początku rundy, a dwie, trzy były w medbayu.
Okej.
Czy to jest możliwość, że i Blaki i Zaha są po prostu, wiesz, złymi?
Wydaje mi się, że nie.
Blaki jest Barry Batonem i on mówi, że jest crewmate.
No.
A, no tak.
No ale Barry Button chyba może być impostorem ogólnie.
Znaczy mnie bardziej zastanawia to, czemu tak na mnie Cookie z Eybim wjeżdżacie.
Znaczy ja nie wjeżdżam, Ja po prostu potwierdzam Kukiego.
No bo mówisz, że byłeś w adminie od początku rundy, A jak ja byłem w adminie, to ciebie tam nie było, byłem tam kompletnie sam.
No rozumiem,
I wtedy przez moment widziałem dwie osoby w labie i na pewno nie było tam jeszcze Guzika ani Blakiego, bo oni musieli wbiec przed chwilą, skoro Blaki jest w tym momencie na temperaturce, a Guzik wchodził równo ze mną, czyli zostajesz mi tylko ty.
Może
Nie, nie było tam dwóch ciał, przecież jeden frag padł. Zaha, co ty mówisz?
No musimy kogoś wygłosować chyba.
No i must be Zaha.
No dobra.
Nie, nie ma takiej możliwości. Moim zdaniem to musi być duet Cookie AB, Bo oni po prostu siebie tu bez sensu pokrywają.
Aha, okay.
Nie no, jak bez sensu.
A czas mój stary cofa.
No ja widziałem.
Jezu! Kuki po prostu zmienia tylko jedno słowo, ale i tak.
Argument ze starym jest najlepszy. Argument ze starym jest najlepszy.
Ale że jednogłośnie wywalają mnie? Ciekawe dlaczego.
Jednogłośna decyzja sędziów.
Ciekawe.
Przegrywy, no co mam ci powiedzieć.
No cóż.
Chyba wy.
Jester!
Ajajaj.
To kto to zabił?
Wybacz, Mandzio, nie skumałem. Nie skumałem.
Zabił to Blaki.
Nie, AB to zabił.
No ja walnąłem oczywiście. No bo...
Ja robiłem kabelki w łazience, to cofnął mnie Time Lord do kabelki, Kuki mnie zabił na wencie.
Kocham cię, Kuki, naprawdę. <laughs> Super byłeś w tej rundzie.
Więc Time Lord był trzecim impostorem, nieświadomo.
Nie, dobra, mówię, teraz lecimy na pełnej już.
Tak miało być.
Unlucky, że Zaszka był.
Tak.
Ale że Jestera dwa razy dostaje Zaha pod rząd praktycznie? Uuu, inżynier. No dobra. Zaha kurde ma fartę dzisiaj do jesterowania. No niestety, unlucky. Cyk. Naprawione. Dobra. Aha. Cofnięcie czasu. Dobra, wpadka niby się skanuje. Poczekamy. Nie ma problemu. <clears throat> Mi się nie spieszy. Jestem zawodowym crewmate'em. Ogólnie Zaszka to był i sobie poszedł. Stwierdził, że sobie pójdzie. O.
Ja chcę tylko podziękować jednej osobie, że muszę robić zadania jeszcze raz od początku.
Ja chcę tylko...
Zapytać Mandzia tylko mogę.
Czekajcie,
ja za sekundę jedną rzecz, zaraz będę, okej? Dajcie 5-10 sekund, możecie podyskutować, bo muszę coś zrobić.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że na moich oczach Mandzio się zamienił w Eybiego i zaczął ode mnie uciekać.
<laughs> Naprawdę?
Tylko tyle chciałbym powiedzieć.
Ciekawe, bo Eybi teraz się skanuje, tak?
No tak, skanuje się.
Bo Mandzio nad Office'em na moich oczach zamienił się w Eybiego i zaczął ode mnie uciekać.
Okej, wysłuchujecie Mandzia, a ja bym się chciał zapytać, Mandzio,
no.
Kto był obok ciebie, jak był...
To jest... Ja był reaktor, to wtedy obok mnie stał Mitrix i ja później poszedłem do dolnego...
Tak. Mitrix cię strzelić.
Ja poszedłem do dolnego admina.
Mitrix cię próbował strzelić.
W sensie Kuki, ja byłem cały czas na dole w adminie i wcześniej byłem w O2.
Mam teorię.
Biegnę teraz nad Office'em i Mandzio na moich oczach zamienia się w Eybiego i cofa się do Office'a i zgłasza ciało.
No to nie!
Zabił Mitrixa, który jest impostorem jako glitch.
No.
Nie.
O, tak, też mi się tak wydaje.
Ale skoro eybi stoi teraz na skanie, to to nie mógł być eybi.
No to nie byłem ja, no.
A ktoś potwierdza, że eybi stoi na
Oczywiście, że nie.
No tak.
skanie?
Ja potwierdzam, akurat wszedłem tam. I był.
No i wpatka ogólnie też wcześniej po wpadce wszedłem na skan.
Nie, tam nie było. Nie, Mówisz Kuki.
Ona coś kombinowała przy tym skanerze, ja byłem tego świadkiem.
Tak? Coś kombinowała? Nie, no stała tam na tym.
Nie, no Mandzio, no, no widziałem to, no.
tylko trochę długo.
Skanowałam.
No widziałem to.
Kuki, ale lecisz tutaj w kłamstwo.
Chyba fejkowo przez 5 sekund.
było mnie tam.
Nie, no Mandzio, widziałem.
Słaby skan.
Dobra, ale mówię, że lecisz w kłamstwo, bo mnie tam po prostu nie było.
No to jak Mandzio się zamienił w Eybiego na moich oczach, skoro cię tam nie było? To co, dwa razy się Morphling zamienił, albo tam glitch?
Nie, Kuki, wiesz co? Wydaje mi się, że wymyślasz i jesteś Z dupy wyciągasz to.
Aha, bez kitu! Piszę sobie bajkę normalnie, nie?
No, chyba tak, najwidoczniej.
Mordo, ja tu normalnie karteczkę wyciągam.
Co tym razem twój stary robi Kuki?
Kuki!
Teraz mój stary po prostu widzi.
Przestań na mnie wymyślać bajki.
Dziękuję za subika, serduszko.
Jebne.
Ej, Mandzio, a powiedz, tak totalnie szczerze, dlaczego miałbym wymyślać akurat na ciebie, a nie na kogoś, kogo byłoby łatwiej
Dziękuję bardzo.
Wydaje mi się, że dlatego...
wygłosować?
Kuki, na kogoś, to go łatwiej było wygłosować. No to oprócz mnie, żeby łatwiej wygłosować, to Mitrix by musiał żyć.
No nie, na przykład mam guzika tutaj.
Jestem drugą najłatwiejszą osobą do wygłosowania z tego lobby.
No
Guzik, jesteś impostorem!
Nie no, przepraszam bardzo, jestem top 1.
Moja teoria jest prawdziwa, Mandzio jest glitchem i robią Mitrixa impostorem.
Ja myślę, że Kuki się zesrał.
Ja lekko susuję Mandzia.
Ja skipuję i proszę mnie pilnować i easy clap.
Nie tym razem, o.
Tak, o. Nie, no wy
No nie, no pijani!
I bardzo dobrze.
Turbo jajk.
No Swaper jest idiotą, ja
Jany.
Pozdro Swapper.
Powinno się okazać, że kto stary wam kurde swapuje? <laughs> Stary wam swapuje. Kuki powinien powiedzieć, jakby teraz nie został wygłosowany i rzeczywiście byłby swaperem, to by było coś pięknego. Dobra, minutowy quest, dobra. No, raczej po gierce, no. Mandzio na stówkę jest. No nic, no, nic nie zrobimy. O, jeszcze ktoś czas cofa. No nic. Nic nie zrobimy. Ajajaj.
Ile? 29, dobra, to walić.
Ej, wiecie co? No to jednak był Mandzio, ale...
No wywalmy go, no kurde, naprawdę.
Graf.
Aj.
Mandziu?
Aj.
Zabiłem wpadkę, potem jak wyskoczyła z wenta, bo nie uwierzyłem, że ponownie jest inżynierem i skacze kurde na moich oczach, bo byłem na granicy wizji. Strzeliłem ją, Time Lord cofnął czas i wpadka teraz wciska przycisk. A wiesz dlaczego nie mogła mnie zabić? Bo Graf dał mi tarczę na samym początku i się zesrała i musiała wcisnąć przycisk.
A, poczekajcie, bo Mandzio się tak zestrał teraz.
To ty jesteś szeryfem czy glitchem?
Dobra, no ale... No powiedz swojej perspektywy wpadka.
Ja wam powiem tak, słuchajcie.
Coś wali gównem.
Ale nie zagłaszaj wpadki, daj wpadce powiedzieć.
No daj wpadce powiedzieć.
Sytuacja była taka, że ja w poprzedniej rundzie, w sensie ktoś coś o mnie wie, bo mu coś ukradłam generalnie. I ta osoba może potwierdzić, <laughs> na przykład, i teraz mam, w
Rozum i godność człowieka na przykład.
Czy ty w ogóle masz?
przeciwieństwie do ciebie. Ale chodzi o to, że Mandzio mnie teraz zabił i powstałam z martwych, ponieważ tutaj Time Lord cofnął ten. Zhakował mnie, więc stałam sobie grzecznie przy przycisku i zgłosiłam to, że jednak to był Mandzio, to jest koniec historii, a ja po prostu...
Czyli Mandzio jest glitchem?
Tak, Mandzio jest glitchem,
No to problem jest taki, że kurczę, no jeśli Mandzio jest glitchem, to dalej możemy mieć dwóch impostorów, jak teraz wygłosujemy glitcha, no to jest po robocie.
Nie? W sensie zabił mnie jako nexe, zmienił się ten... No jakby w sensie udawał jeszcze.
Wygłosowanie...
Emocjonalne głosowanie nexe.
Nie powinniśmy wygłosowywać teraz Mandzia.
Ja dalej uważam, że Kuki miał rację z tobą i że ty jesteś glitchem,
Ale, no ale kurde, problem jest taki, jak wygłosujemy teraz kurczę Mandzia, a czy, no to możliwe, że jest dwóch impostorów po prostu.
Ej, zawsze możemy na tobie skip.
Swaper, nie troluj, Mandzio jest
Swaper, mamy już Kukiego, teraz wyrzuć cholerę wpadkę i tyle. Ja głosuję na siebie, Swaper, ja ci ufam.
Nie, no nie mogę.
Swaper, ufam tobie.
Robisz to! Robisz to, Swaper! Robisz to, Swaper!
No
Nie udało się.
Swaperem akurat jest wpadka.
No,
Ale niefortunnie.
No nie wytrzymię,
i tak dwóch impostorów zabiłem.
A dwóch impostorów zabił, co jest?
Wiecie dlaczego?
Ja byłem i Kuki.
Wiecie, bo Kuki dlaczego widział, że się przemienia? Bo nie jestem takim debilem, żeby się przemienić na jego oczach, tylko miał impostor vision 3-kilometrowe po prostu.
No ale nie powiedziałeś tego.
A, Kuki, wiesz co? Bo ja mam zasadę jako glitch, w przeciwieństwie do ciebie mam jakiś honor. Jeżeli jestem glitchem i znajduję kumpla impostora i wiem, że jest impostorem, ja go nie wydaję.
Zamknij mordę,
Ja go nie wydaję, żeby miasto nie wygrało. A ty jako impostor wolisz, żeby wygrało miasto, a nie
Tak, bo zabili mi już Mitrixa, więc nie miałem nadziei na zwycięstwo. Mój kompan poległ.
Jest.
Mój kompan poległ.
Gdybyśmy razem współpracowali, Kuki, moglibyśmy doprowadzić do finału i rozegrać to jak prawdziwi mężczyźni z jajami.
Ale ja Mandzia chciałem zabić na początku, a miał shielda, także to i tak wyszło 1-0, więc...
Dobra, go next.
Gdzie zerem byłeś ty, Kuki? Zaczynamy.
To była piękna gierka to była.
O nie, to byłeś ty, kłamiący.
Kuki, a kto pierwszy
Wpadka, która swapuje.
Zależy dla kogo była piękna.
wypadł, ja czy ty? Łatwo.
No, dla mnie była piękna.
To powinieneś ty, ale wpatka nie powiem co zrobiła.
Jakby Kuki był swaperem, zaczekałem na
Zesrałam się.
Zagrała bardzo dobrze.
tekst ze starym, no powinien być kolejny tekst, no. Zabrakło mi tego. <laughs>
O fu, ale jebie do Kuki. Czekam z tego dropsika.
Zesrałeś się, Mandzio.
Ale że drzwi zamknięte? Ale że Mitrix? Ale że już jest reaktor jest odpalany? Nie no, Mitrix, za prosto cię wychwycić, no. Oczywiście, że to pewnie Mitrix jest. Dobra. Dobra. Cofamy. Git. Miejmy nadzieję, że komuś uratowaliśmy dupsko. S?
Chciałem powiedzieć, Time Lordzie, mój drogi kochany, że uratowałeś mnie przed piekłem, ponieważ wpadka mnie zabiła nad elektrykiem podczas kamuflażu.
O!
I teraz zostałem wskrzeszony i jestem tutaj, żeby powiedzieć, że wpadka zabiła mnie.
Oj, wpadka, wpadka.
Jestem tutaj z kontrargumentem, rewelacyjnym kontrargumentem. Nie mogłam zabić, ponieważ byłam gdzie indziej w tym czasie.
Oho.
Miałam pewną ustawkę z kimś. I ta osoba raczej może mnie potwierdzić.
Z kim?
Z kim?
Od razu nam dajesz swojego drugiego impostora?
<laughs> Cześć, Egzislu.
Czekam, aż mnie potwierdzi.
A, czyli...
Nikt cię nie potwierdza, wpadka, no przykro mi.
To może był nexe albo Kuki.
Połóż
Nie, nie.
nie no, ale spokojnie, spokojnie, Wpadka ma drugą osobę, alibi, które potwierdzi na 100% i ono się odezwie za 3, za 2, za 1.
No wpadka, nie masz pleców, to byłaś ty.
Nie no, nie ma żadnego alibi pewnie.
Nie no, no Zaha, przecież ty Byliśmy na lewym reaktorze.
To jest twój wyimaginowany przyjaciel.
No wiem, Blaki też tam był, jakoś on nie potwierdza twojego alibi.
Też tam byłem.
Nie, a na lewym czy prawym reaktorze?
Nie no, ja ja tam tylko przyszedłem zobaczyć, jak kto naprawił i sobie odbiegłem. Później się włączył Kamuflaż.
I jak kto naprawił? Kto naprawił, Blaki?
Ty byłeś tam po lewej stronie z wpadką, no.
Nad elektrykiem wpadka mi włożyła kosę w plecy.
Nad elektrykiem?
Albo masz egzę na mnie.
Elektryku.
Nad elektrykiem.
Nie mam egzę.
Elektryku
A gdzie
Jeśli już grafię, to w elektryku nad światłami. Bo ja wiem, gdzie to ciało leżało. Natomiast ja mam jedną zasadniczą...
No, sorry, nad elektrykiem w korytarzu.
Ja powiem tylko tyle. Ja byłem świadkiem tej sytuacji, natomiast kto którego zarąbał, nie mam zielonego pojęcia.
Graf, a ty wybiegałeś z O2 do
Wpadka mnie.
Nie wiem, który którego!
elektryka?
Nie no, ale wpadka by pobiegła do przycisku, no
Ale po prostu...
Ej, a mam pytanie.
przecież tak to by ona zgłosiła.
Ale biegła do przycisku razem ze mną. Graf pierwszy dobiegł.
Aha.
Dobra, a kto wybiegał z O2 do góry na elektryk? Z O2.
W sensie ja nie wybiegałem z O2, bo ja zbiegłem z elektryka w dół, ale jak walnął kamuflaż, to się cofnąłem, bo...
No.
To czy...
Aha, bo to dobrze, bo wiesz co, bo w O2 leży ciało Kukiego.
O cholera, serio?
Ta.
Nie, ja nie dobiegłem nawet do drzwi.
O, to Mandzio do mnie zbiegł do specimena od laba.
Znaczy nie w labie, w O2, nie? Leży.
Ja nie dobiegłem nawet do drzwi.
A, o, dobra, przepraszam.
W O2, O2, jak wychodzisz z drzewka, to
<laughs>
Jak walnął kamuflaż, to ja obróciłem się kompletnie, bo ja
leży sobie ciało.
Przepraszam, Mandzio, nie, Mandzio czysty, Mandzio czysty.
się po prostu chciałem wrócić do ludzi tam, gdzie wiedziałem, że są ludzie.
No nie wiem, no mówię, w O2
Nie wiem, komu bardziej wierzyć w tym momencie, ale
Na wpadkę, moi drodzy.
ciało padło na kamuflażu, tak mi się wydaje.
Graf mi tak ładnie powiedział, no to.
Ale dobra, o co chodzi? Ale czekajcie, chodzi o to, że wpadka zabija Grafa, on wcisnął przycisk, a tak naprawdę to...
Tak, i mnie Time Lord wskrzesił.
A tak naprawdę to Graf zabił wpadkę i to wpadka została wskrzeszona?
Więc tak, proszę mnie posłuchać.
Nie.
Nie,
Proszę mnie,
No podobno.
bo jakbym
nie.
Mnie tam nie
ja zabił
Nie mam
było w
wpadkę, to by ona od
pojęcia.
ogóle.
razu zaczęła gadać, jak tylko był głos, prawda?
Okej, to czy ja skipuję, okej.
Prawda.
Tak, to, ale mnie tam po prostu...
Więc ja nie zabiłem wpadki, ona mnie zabiła.
Dobrze, czy ja mogę racjonalnie przywołać was do... Okej.
Aha.
Dzięki.
A, okej, dzięki.
A, jeszcze jeden głos na mnie, spoko.
A,
Jak nie
Jeden mniej.
okej.
masz egza na mnie, to nie rozumiem w takim razie dlaczego. Nie wiem.
Ponieważ mnie zabiłaś.
Pomyliły ci się kolory może.
Cześć, Nendro, hejka. Witam wszystkich serdecznie. Ogólnie to do tych, którzy oglądają odcinek, to zachęcam do lajkowania, subowania, wbijania na Twitch TV Eybiak. Tak przy okazji jeszcze tylko wspomnę. Ale tak ładnie mi Graf powiedział, no nie mogłem mu odmówić, no. Musiałem cofnąć czas. Znaczy musiałem zagłosować na wpadkę. No musiałem po prostu. Tak wyszło. Tak wyszło. Dobra. Może cofnijmy sobie czas jakoś ładnie. Cofnijmy sobie teraz. Cyk. To jest grafik. Dobra. Tagnijmy sobie tutaj na dół. Okej. No, żeby mi w ogóle trzy questy tylko zostały? Pepowytyfy? Okej, reaktorek. Dobra. Jedna graf, rip. Ajajaj. A tak ładnie mi powiedział, no.
Blaki.
Tak.
Taki kochany był. A, to...
Na Jestera to ty mnie nie nabierzesz.
O nie, wpadka była glitchem.
Takim movementem. Więc guzik, Zaszka, Graf.
Czyli rzeczywiście możliwe, że tak było, ale gra był też impostorem.
Nie, Grafa widziałem. Zaszka i guzik, gdzie wy jesteście?
My jesteśmy Mitrix w specimenie i od razu ci powiem, że ze wszystkich osób, które tutaj siedzą, najbardziej podejrzaną osobą jest Graf, ponieważ już ci powiem
Ale rip. Ajajaj.
Dlaczegoż?
dlaczego. Ja z wielką chęcią to powiem i wyjaśnię. Wydaje mi się, że to faktycznie może być coś takiego, że to Graf zabił wpadkę, bo my z wpadką leciliśmy na przycisk.
Wpadka mnie zabiła, miałem taką animację na ekranie, mógł to być Morphling albo glitch i nie wiem, ja miałem wpadkę na animacji zabijającej.
No, tak się odwdzięczył, kurde. Hej, Nikola.
Dobra, Mitrixie, jesteś przekonany...
Nie wiem, czy glitcher zmienia osobę na animacji.
Blaki, czy Mitrix, jesteś przekonany co do tego, że Blaki jest czysty?
Tak?
Black jest pajacem, bo on
Nie wiem.
Okej, czyli on jest pajacem, a mamy w takim razie, jesteśmy z guzikiem w specimenie, więc to musi
pobiegł do ciała i...
<laughs>
być któryś z waszych killów.
Jakiego ciała?
To Graf zostaje.
Pajacem jest.
Jakiego ciała? Dobra, no Blaki jest pajacem.
Jak ja zostaję?
No ty zostajesz Graf, no.
Niby dlaczego?
No bo ja wiem, że jestem czyści i oni są w specimenie, no.
Nie no, Graf, odwaliłeś wcześniej na O2 kogoś, jak się Time Lordem cofnąłeś, no to wydaje mi się, że ty zrobiłeś poprzedniego fraga na O2. I cię cofnęło do akurat elektryka i tam cię wpadka odwaliła niefortunnie. No mówię, wcześniej Kuki tam leżał na O2, z którego ty jakby zostałeś cofnięty przez Time Lorda.
A, on wiedział, że Mitrix to impo.
Guys, ja na Zachę głosuję, nie wiem.
To do dupy.
O, dziękuję za
Dobra, chciałbym przeprosić Mandzia, bo go zabiłem. Time Lord go jakoś nie wskrzesił, nie mam pojęcia dlaczego, więc przepraszam.
Nie rozumiem, jak to jest, że czasem Time Lord używa od razu umiejętności po tym, jak jestem zabity, ale mnie nie wskrzesza.
Ale że trupy gadają dalej? Ale dalej trupy gadają?
A że nie mogę uzupełnić wypowiedzi Grafa?
Mhm. W ogóle nie powinniście teraz rozmawiać. Tak tylko zaznaczę. Dobra, robimy sobie questiora. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Mamy to. Lecimy sobie tutaj. Że Fasmo? O to ci chodzi? Że fasmofobia? Nie wiem. Dobra, zobaczymy, co zrobi Mitrix Niuniusiu. Ja zrobiłem wszystkie taski, widzę, że inni trochę gorzej, bo jest dopiero połowa tasków, ja już mam wszystkie zrobione. Czyli no rozumiem, że kurczę, no gdybym żył, to by troszkę było wolniej, ale no to nie zmienia faktu, że kurczę, no praktycznie wszyscy dopierdzielają się z tymi questami. Strasznie się opierdzielają z tymi questami. Zobaczmy, co zrobi Mitrix Niuniusiu. O. Ale walu. Ale ci.
No dobra. Blaki, wybierz proszę ciebie, czy chcesz normalnie... Ty wiesz, że przegrałeś i nie wygrasz tego. Blaki, rozumiesz to? Nie
No.
Nie wygra.
wygrasz tej gry. Ja na ciebie nie zagłosuję, Mitrix może na ciebie co najwyżej zagłosować i wtedy fartem No to, no właśnie.
Ja nie zagłosuję na Blackiego, bo Blaki jest jesterem. Także ja chcę wygrać jako crewmate, przykro mi Zaha.
Blaki, nie... Czy ty zrozumiałeś to, że nie wygrasz tej gry? Nie wygrasz tej gry, Blaki.
Nie zrozumiałem. Nie zrozumiałem.
Wiesz, na kogo zagłosować. Nie wygrasz tej gry, Blaki.
A kto naprawił prawy reaktor?
Nie wygrasz tej gry, masz zagłosować na Mitrixa.
<laughs> Ale biją mu na psychę.
Powiem ci tak, padły dwa trupy, Blaki, my znaleźliśmy lewego.
Do widzenia, Kacyni, trzymaj się.
Ty jesteś jesterem 100%, a Zaha się kryli z guzikiem i Zaha chciał mieć czyste alibi. Tyle mogę ci powiedzieć. Bo nie wiemy, gdzie było drugie ciało, które padło w tamtej turze.
No ogólnie ty Mitrix naprawiłeś prawy reaktor, czy kto? Czy Zaha naprawił prawy reaktor w ogóle?
Nie, ja jestem w adminie.
Blaki, nie wygrasz tej gry.
Ja nie wiem, ja mam mindfuck, jak chcę go zagłosować na siebie jako pajac być totalny już do końca gry i mam ochotę zagłosować na siebie.
Zagłosuj na Mitrixa. To jesteś takim pajacem, że jakbym zamordował, to bym i zamiast zgłaszał, to bym walnął też ciebie, Blaki, i miałbym easy wina. No właśnie.
Nie miał...
Nie miałby cooldownu.
Ale wjechał na psychę mu.
Nie,
Ale się odpalił, stary.
Tak
Straszne.
Blaki mógł, bardzo, bardzo dobre gadanie z tym głosem, bo jakby Blaki zagłosował na Zachę albo na siebie, to by wygrali impostorzy.
Szefem, a ciebie
To ja cię...
Znowu giniesz pierwszy, jak
To ja cię gra wskrzeszam, a ty mnie walisz w następnej, no nie mogę. Smutno mi było.
Muszę naprostać reputację, bo Minitros wyzywał.
Go, go.